Witam Was serdecznie. Zapraszam do wysłuchania prognozy dla bliźniąt na grudzień 2023 roku. Proszę dać znać, jak słychać, bo były w poprzednich filmach problemy z głosem, takie mi Państwo zgłaszaliście. Dobrze, to tak techniczna sprawa. Czytanie będzie ogólne, wiadomo. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje odpowiedzi na swoje konkretne pytania, prywatne lub na przykład rozkładu rocznego, bo już się kończy rok 2023, to kontakt do mnie znajduje się w opisie filmu. Nie przedłużam, przechodzę do czytania dla bliźniąt na grudzień 2023. Zobaczmy, co dla Was. Wy w tym miesiącu. Szóstka mieczy. Tutaj wygląda to trochę jak sieć, czyli tak jakby myśli, bo wiadomo, że miecze to myśli, jakby te myśli gdzieś Was z każdej strony otaczały i rzeczywiście tu się pokazuje taka analiza, logiczne podejście do każdego szczegółu, tak? Natomiast znaczenie tej karty w innych taliach jest troszkę inne, bo ono mówi o oddaleniu się właśnie od czegoś takiego, od takiego ciągłego wałkowania w głowie, więc jakby poczujcie, co do Was lepiej pasuje. Czy tak mocno gdzieś właśnie siedzicie w jakimś takim szczegółowym badaniu jakiejś sprawy, czy właśnie chodzi o to, żeby trochę sobie odpuścić i taki mentalny dystans złapać. Wyzwanie dla Was, cesarzowa. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Królowa monet. Co było w przeszłości? As kielichów. Pewnie mojego kota słychać w tle. No tak. O czym myślicie? Siła. Co w najbliższym czasie? Śmierć. Bardzo mocno chce coś mój kot powiedzieć, moja kicia. Wasze nastawienie. Trójka mieczy. Być może na ten temat tak mocno myślicie, bo trójka mieczy to jest karta poczucia, że ktoś nas zranił, że ktoś nam krzywdę robi, tak? Takie uczucie takiej szpili w sercu. Wasze otoczenie, szóstka buław. Tak wygląda, jakby ktoś triumfował. Ktoś, bo to jest jedyna karta, która nie pokazuje was, tylko otoczenie. To są wasze karty, wasza energia, to jest otoczenie. Czego nie widać? No właśnie. As mieczy. Trzeba coś powyjaśniać i będzie jasne. Królowa kielichów jako rezultat bądź rada. Dobrze, biorę drugą talię, dopytujemy i sprawdzamy, o co chodzi.
Karta cesarzowej, która pokazała się jako wasze wyzwanie, to jest karta nowych pomysłów, ale cesarzowa to jest także kobieca energia w bardzo wielu aspektach. Energia matki, energia żony, ale także na przykład szefowej, przełożonej, kobiety, która zarządza, która opiekuje się osobami, które są jej podległe, czy którymi się zajmuje. Więc wyzwaniem dla Was jest tutaj w tej roli jakieś zadanie. Zobaczymy po kolei, jak będę dopytywać. Oho, pewnie mojego kota będzie widać. No dobrze, no zobaczycie Państwo mojego kota. Dobra. Szóstka monet do szóstki mieczy. Bardzo możliwe, że myślicie nad tym, jak sprawiedliwie, porówno rozdysponować prawdopodobnie środki finansowe. Może to dotyczyć tego, że jeżeli na przykład tradycyjnie podchodzicie do świąt Bożego Narodzenia, to chcecie na przykład wszystkim zrobić prezenty. Chcecie, żeby wszyscy się czuli zauważeni, nikt się nie poczuł pominięty, tak? I teraz jak to zmieścić na przykład w budżecie? Szóstka monet jest też kartą, która mówi o sprawiedliwym wynagrodzeniu, o sprawiedliwym przypływie, czyli to, co wysyłamy, czy do nas wraca w takim właśnie wydaniu, że się nie poczujemy skrzywdzeni. I na przykład, załóżmy, bierzecie nadgodziny w grudniu, żeby zdążyć z jakimiś tam rocznymi podsumowaniami i tak dalej, i tak dalej. I teraz, czy ktoś to zauważy? Czy wy na przykład myślicie o tym, że pracownicy się angażują i teraz wy i wasza rola, jak tutaj zauważyć ich zaangażowanie, jak ich wynagrodzić. Więc tego typu tutaj są właśnie rozkminy, przepraszam, że użyję tego słowa, i od tego może po prostu być ciągłe to wałkowanie, czy jakby nie od tego na ten temat. Cesarzowa i król mieczy. Król mieczy jest osobą, że tak powiem, pełniącą funkcje formalne, więc raczej tutaj może rzadziej chodzić o rolę taką w rodzinie czy w związku, a częściej o rolę, no właśnie, przełożonego, kierownika, dyrektora i tak dalej. Więc takie tutaj ważne zadanie, jakieś wyzwanie dla Was na miesiąc grudzień. Przyczyna obecnej sytuacji Królowa Monet to też jest mądra kobieta i to też jest kobieta, która się opiekuje. To jest strażniczka domowego ogniska. W wydaniu na przykład zawodowym, firmowym to jest po prostu ktoś, kto ma nadzór, pieczę nad osobami, które są jej podległe. No to jest akurat paź monet, tak? Wiadomo, że królowa monet jest nad paziem monet i to dwa szczeble wyżej, więc osoby, które są Wam podległe, To jest jakby podstawa wszystkiego, czym się teraz zajmujecie. Ale również to może być właśnie rola matki, która zajmuje się domem i tak dalej, więc takie rodzinne klimaty jak najbardziej się tutaj w tym czytaniu pojawiają. As kielichów w przeszłości to jest szansa na nową miłość. Jak to się rozkręca? No rozkręca się. Tak wygląda, jakby się rozkręcało coś. Czy się rozkręci? Zobaczymy, bo ja to już widzę inne karty, więc zobaczymy, czy to się rozkręci. Koło fortuny mówi o tym, że to jest zmienna sytuacja, że tutaj nie ma takiej stałości, tutaj jest jak w kołowrotku, więc sytuacje mogą być bardzo zmienne. Karta siły mówi o takim waszym myśleniu, że dacie wszystkim radę, że pokonacie wszelkie problemy, wszelkie przeszkody, że przychodzi taki czas, że wy już z czymś sobie poradzicie, z czym na przykład wcześniej byście sobie nie poradzili, bo dojrzewamy, bo nabieramy mądrości, bo nabieramy doświadczenia. Absolutnie tak. Zobaczcie, macie w ogóle cesarzową i cesarza. To jest para. I niezależnie od tego, czy traktujemy to w kategoriach właśnie takich rodzinnych, związkowych, takich bliskich relacji, uczuciowych relacji, czy w kategoriach właśnie relacji biznesowych, to tutaj jest para równorzędna sobie. To znaczy dwie osoby ważne na stanowiskach, które mają coś do powiedzenia. I mam wrażenie, że wy, będąc w tej roli, rzeczywiście no, macie na głowie dużą odpowiedzialność, dlatego że cesarz to jest ktoś, kto wszystkim zarządza. No ale tak jak powiedziałam, tu może chodzić ewentualnie o jakieś dopięcie budżetu. To jest coś, co wam tutaj po głowie chodzi, co jest na ten czas do załatwienia, ale tak jak mówię, podejrzewam, że koniec roku sprzyja, czy wymaga takich właśnie takich działań. Kolejna karta, co w najbliższym czasie, to jest karta transformacji, karta śmierci, karta zakończeń. Tu bardzo dużo może być spraw, które się zmienią. Czego to może dotyczyć? To jest także karta Skorpiona. W ogóle jakbym miała o znakach zodiaku powiedzieć, to mamy tutaj również lwa i barana, więc też znaki ogniste, takie znaki silne, tak? No dobra, teraz tak. Dołożyłam i jest karta pustelnika. Pustelnik to jest poczucie, że cała praca jest na naszej głowie, że z wszystkim jesteśmy sami, albo w ogóle, że jesteśmy sami, albo że jesteśmy samotni. To jest takie poczucie, że albo chcemy, albo musimy być sami. A może być tak, że coś potrzebujemy przemyśleć, coś sobie poukładać w głowie i potrzebujemy tej ciszy i spokoju, tak? Generalnie klimat taki, że potrzebujemy czasu dla siebie lub mamy czas dla siebie, a na przykład niekoniecznie byśmy go chcieli, ale coś się skończyło, coś się musi zmienić i no, taki czas.
Wasze nastawienie, poczucie właśnie tej szpili w sercu. Powiem tak, jeżeli osoby, do których mówię, wcześniejsze karty odbierają dla siebie jako karty w relacjach prywatnych, romansowych, romantycznych, no to tutaj może o to chodzić. Więc dla tych, dla których się coś zaczęło, jakaś relacja, jakiś związek, może jakaś nowa znajomość, mogła to być sytuacja, kiedy ktoś na przykład jest w innym związku, jest zajęty i swój czas, swoje zaangażowanie, swoje uczucia dzieli na dwie strony. Dzieli na was i jeszcze na kogoś. W związku z tym bardzo możliwe, że ktoś dokona takiego wyboru, albo wy, albo ta osoba, że wolicie zostać sami, chociaż to jest bardzo przykre, bardzo przykre, bo trójka mieczy to jest no, przykrość. Natomiast to jest wasz wybór. To jest wybór, czy chcę być oszukiwana, oszukiwany, czy chcę być okłamywany, albo czy chcę być w takim układzie, tak? Tak jak powiedziałam, jest to przykre, ale jest to decyzja bardzo przemyślana. W karcie śmierci to nie jest tak, że coś nagle spada nam na głowę. Nie. To jest coś, do czego my jesteśmy gotowi. Więc jakaś dojrzałość, jakaś odpowiedzialność powoduje, że wybieramy, no trudno, będę sam, sama, ale no nie chcę żyć w czymś takim, gdzie muszę po prostu na dwie strony, użyję tego słowa, kombinować. Ktoś z waszego otoczenia, tak jak powiedziałam, świętuje sukces. Ktoś tutaj, bo to jest karta zwycięstwa, ktoś, kto prawdopodobnie od was się w jakimś sensie odwraca. Czyli jakbym miała znowu wrócić do tych kart, to wygląda, że raczej to będzie decyzja czyjaś, nie wasza. Tak, w niektórych, proszę pamiętać, że to jest czytanie ogólne, więc może być w dwie strony, ale takie pierwsze tutaj mi pokazuje. Czwórka kielichów to jest karta, która mówi, że ktoś nie zwraca na nas uwagi, ktoś po prostu nas ignoruje, nie zauważa nas w ogóle. My gdzieś wyciągamy rękę, a ta osoba ją nawet nie odtrąca, po prostu jej w ogóle nie rejestruje. Prawda musi wyjść na jaw. Można to załatwić na chłodno, bez emocji. As mieczy to jest miecz, właśnie miecz prawdy. Teraz zobaczcie, czego dotyczy miecz prawdy. As kielichów, który się tutaj pokazał w przeszłości, tego dotyczy miecz prawdy. Mało tego, as mieczy to jest miecz, który przecina, właśnie przecina relacje. Powiedziałabym, że dla bliźniąt kończy się tutaj jakaś relacja. To jest bardzo duże uproszczenie, bo wiadomo, że to jest rozkład ogólny i nie wszyscy będą mieli taką sytuację, taką samą sytuację, ale to mogą być... To nie tak, że od razu się związek musi rozpaść. To są relacje zawodowe, to są relacje koleżeńskie, przyjacielskie, sąsiedzkie i każde inne. Po prostu widzimy, że no, że to już nie będzie to. Ale na koniec pokazuje nam się Królowa Kielichów. A Królowa Kielichów to miłość bezwarunkowa. Więc nawet jeżeli z kimś gdzieś nam nie jest po drodze i każdy idzie swoją drogą, i tak jest okej, bo w różnym tempie się rozwijamy, w różnym tempie jakby pokonujemy swoje słabości, czy uczymy się, czy po prostu mamy inne wyobrażenie o życiu. Każdy ma wolną drogę. Natomiast jest zawsze ktoś, kto pokazuje nam, że kocha nas bezwarunkowo. Ta karta może też pokazywać Was, zaraz zobaczymy, Królowa Kielichów i Królowa Buław. No powiem tak, tu może być tak, że jeszcze kogoś ciągnie do siebie, mimo tego, że coś zostało wyjaśnione, mimo tego, że prawda została, że tak powiem, objawiona, tu jest bardzo duże przyciąganie. I jak się pokazuje Królowa Kielichów, to tak żartem trochę powiem, ale to nie tak, że ja tutaj coś obśmiewam. Królowa Kielichów i Królowa Buław to jest miłość i seks. Więc w takim, tak jak powiedziałam, najprostszym tutaj, najprostszej interpretacji. Więc wyszło trochę takie czytanie miłosne trochę nam wyszło tutaj, chociaż oczywiście są czytania ogólne. Państwo wiecie, że rozkłady partnerskie to jest zupełnie co innego. Gdzieś taki rozkład partnerski jest na kanale, bo ktoś wygrał i w związku z tym to jest zupełnie inny rozkład, ale tutaj wyszło, bo tu nam wyszły pary, tu nam wyszła karta kochanków, tu nam wyszły asy kielichów, aż dwa, więc gdzieś tutaj się cały czas ten motyw uczucia i związku pokazuje. Powiedziałabym, że mimo wrażenia, że to już jest koniec, to nie jest koniec. Rada dla Was na grudzień. Czwórka monet mówi o tym, żeby się otworzyć, żeby nie utrzymywać stanu, który Was blokuje, który Was wiąże, tak skojarzenie mi przyszło w taką, jak się obwiązuje szynkę do parzenia, do wędzenia. To jest coś takiego, że trzymam się tego po prostu jakby w ogóle nie było nic innego. Ta karta mówi, żeby wyjść poza schemat, żeby nie być takim, że tak musi być i koniec. A wy to potraficie, bo bliźnięta to jest znak powietrzny, więc intelekt, chłodne podejście dla Was jest Wam znane, wiecie, jak do tego się odnieść. Życzę Wam więc najlepszej decyzji dla Was, życzę wszystkiego dobrego, udanego miesiąca i serdecznie pozdrawiam.